Stop! Nie czytajcie żadnych recenzji, opinii o filmie Towarzysz przed pójściem do kina, bo obawiam się, że mogą tam być spoilery, które wam naprawdę mogą bardzo popsuć ten seans, który okazał się naprawdę fantastycznym zaskoczeniem. Oczywiście omijajcie wszystkie materiały poza moim i ten obejrzcie do końca. Taką wspaniałą niespodziankę sprawiło nam Cinema City, ponieważ zorganizowali swój kolejny sekretny pokaz i w jego ramach pokazali właśnie film Towarzysz w reżyserii Drew Hancocka. Film, na który totalnie nie czekałem, nie widziałem praktycznie żadnego zwiastunu, to znaczy widziałem jakieś urywki, jakieś szczątki opisu, no ale ten film w ogóle nie przykuwał mojej uwagi i właśnie takie zaskoczenia uwielbiam w kinie. Siadacie na sali kinowej przed jakimś filmem i siłą rzeczy macie jakieś takie mniejsze lub większe oczekiwania wobec danego filmu, ale kiedy dana produkcja potrafi te oczekiwania lub właśnie brak oczekiwań totalnie zbić i podwyższyć poprzeczkę z każdą kolejną sekwencją, to już jest to sztuka, a filmowi Towarzysz jak najbardziej to się udaje. A o czym właściwie jest historia? I żeby wam nie psuć zabawy, nie spoilerując nic, to w skrócie i tajemniczo powiem, że fabuła opowiada o losach pary, która wyjeżdża do znajomych do domku i tam zaczynają się dziać naprawdę bardzo dziwne rzeczy i spokojnie, wiem, że ten opis brzmi jak opis każdego kolejnego filmu z nastolatkami z Netflixa, ale to jest film z kategorii produkcji, które z pierwszym aktem zarzucają piąty bieg i podwyższają coraz bardziej poprzeczkę. A ja naprawdę bardzo lubię i doceniam, jak ten film miesza się gatunkowo między takim dramatem miłosnym, tożsamościowym, a kinem akcji, horrorem i ma w tym sporo takiego kiczu, frajdy, ale przede wszystkim nie wytraca z dłoni głównego tematu, do którego podchodzi bardzo poważnie i w zaskakujący i ciekawy sposób, no bo tak jak wspomniałem, on zgłębia relacje miłosne we współczesnym świecie zagrożeń, między innymi też ze strony technologii, ale i nie tylko, i podchodzi do tego w niekonwencjonalny i ciekawy sposób. W roli głównej mamy Sophie Thatcher, która zagrała między innymi ostatnio w Heretiku i pod pewnym kątem jest to podobna rola, ale z drugiej strony jest z innego biegunu i osoby, które widziały ten film, doskonale wiedzą, co mam na myśli. Film w ten weekend ma pokazy przedpremierowe, a do szerszej dystrybucji wejdzie 31 stycznia i serio polecam wam wybrać się na ten film, bo to jest dobre wejście w 2025 rok z filmem z 2025 roku. Jasne, był Wolfman, ale Wolfman był fatalny i dlatego też nie zrobiłem recenzji tego filmu, a Towarzysz jest zabawny, rozrywkowy, ciekawy i naprawdę myślę, że pozytywnie się zaskoczycie.